Trening? <laughs> Nice.
Nice, isn't it?
Easy? Not easy.
Yes.
<laughs> Ciao. O skurkobanice, jak one idą. Sobie chodzi, tutaj na głowie ma. Widzę, że całe pudło keczupów. Nie wiem, z 5 kilo, z 8 może to ważyć. Ale małpa niezła. Jadę dzisiaj w poszukiwaniu nowego miejsca na pływanie. Nowego miejsca parkingowego. Dokładnie. Tutaj nigdy nie pływałem, a już mi się znudziła tamta miejscówka. Fajnie tutaj mieszkają też sobie takie sielskie domki. Naprawdę tutaj bardzo sielsko jest. Lubię takie klimaty. Proszę, jak ładnie. No i trzeba znaleźć parking. Jest tutaj parking płatny. Z tego co wiem, to tylko tyle, że jest przy samej Tamizie. Oglądałem go przez mapy googlowskie. Także jadę, zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. Czyli najpierw trzeba wpisać rejestrację z auta, później dopiero wrzucamy pieniądze i nam drukuje. Parking jest z tytułu, że jest płatny, to jest praktycznie pusty. Kajak, kajak. Kajak. O, nice. Zobaczymy, jakie tutaj jest wejście do wody. Ja już widzę, że ktoś coś zostawił, jakiś tobołek. Namiot chyba. Nie jest źle. Jedyny minus to jest, że tutaj jest przy samym brzegu trochę tego brudu pływa, ale całkiem, całkiem. Tu jest nowe miejsce do pływania. Nigdy tutaj nie pływałem. Ciekawy jestem, jak tu jest. Patrzyłem przez Google Map. To urokliwe miejsce. Dużo domków przy samej rzece, dużo mostów. No i fajnie w sumie. Zieleni na pewno jest sporo, tego to tu nie brakuje. Naprawdę jest w miarę czysta woda, no nie jest to jakaś woda, rzeka górska, żeby była całkowicie czysta, ale jest okej.
No takiego czegoś to nie widziałem, nawet nie wiem, jak to nazwać. Idę tutaj już tak z 5 minut i nie mogę się nadziwić, jakie to jest urocze miejsce. Tuż nad samą rzeką, jak sobie pięknie mieszkają i to jak spokojnie. Kawał byczka. Ten jachcik, naprawdę. Tutaj jaki fajny dom, wesoły. Niedźwiedź jest na balkonie, ale super. Zejście tutaj mają po schodkach. Tam łódeczka stoi. Może sobie wejść w łódeczkę i do kolegi na drugi brzeg popłynąć na kawkę. No i z powrotem wrócić do domu.
Put it in today. Put it in today. Got a call 2 minutes to 12. 2 minutes to 12. Got a call at 10 past 12. Asking for tomorrow. Yeah, it was today.
Ale jak fajnie sobie zrobił facet z tymi drzewami, same palmy zasadził. Fajny zespół mieszkań za płotem. Proszę zobaczyć, jak oni sobie fajnie tutaj mieszkają. Nie ma ludzi, nie ma konfliktów, nie ma problemów. Przynajmniej wzrokowo. Przy każdych śluzach oni mają zwyczaj stawiać ławeczki. Siedzą sobie emeryci, nie tylko, i obserwują, kto wpływa, kto przepływa. I tak cały dzień potrafią sobie siedzieć tutaj. Tutaj można przejść na drugą stronę.
I tu jest cała sterownia tej śluzy. Tym kołem manualnie się kręci. Kręcąc, otwieramy bramy, ale to jest, oni tylko używają tego koła, jeśli coś się uszkodzi albo coś zabraknie napięcia. Wtedy tak, ale tak to jest pulpit i tutaj tymi przyciskami otwierają, zamykają śluzę. I to jest ten domek, w którym obsługa takiej śluzy spędza cały dzień. To jest miejsce pracy. On tutaj ma laptopa, ma internet, ma lodówkę, biurko. No i coś przypływa, coś odpływa, musi wyjść. Otworzyć śluzę, zamknąć śluzę i to wszystko. Widok ma ładny, kwiatuszki dookoła rosną piękne, kolorowe. Także pracę ma bardzo fajną. Coś z podłogi wyciągnął, wysunął jakąś rurkę i silnik zgasił się. Zgasł silnik. Teraz pali. Mówi mu, żeby zapalił i do tyłu, na wstecznym. Jak nie zapali, to uderzą. On nie bardzo chce palić. A jednak. Ten silnik to chodzi ledwo co. Każe mu, żeby linę mu podał i musi zacumować do ściany. Podpłynąć musi. Niezłe wiry tu się robią. On w tej chwili spuszcza wodę z tamtego zbiornika tutaj.
Boatyard. Yeah. Thanks very much.